Okej, powracamy szybko do King of Dragon Pass, ponieważ wynik głosowania wydawał się już być przesądzony. I w waszych głosach dominowała tutaj opcja numer cztery. Tak więc spróbujemy wyszkolić ziemiotrząsy na bojowe wierzchowce. Bestie wydawały się powoli reagować na nasz trening. O, tak więc kto wie, być może coś z tego będzie. Zwiadowcy z naszego klanu przywiedli świadka niosącego okropne ostrzeżenie. Czerwony Ogon, kaczka z okolic wyżynnych mokradeł, mówi, że nie umarli z tych mokradeł są w ruchu. Kontrolowani są przez kilkusetletniego maga zwanego Delekti. Kaczki od zawsze próbowały zatrzymać nieumarłych. Jednak teraz muszą także zwalczać rajdy przeprowadzane przez orlantyjskich osadników. Wykorzystując tą sytuację, gdy uwaga kaczek jest odwrócona, dziwne kapłanki Delektiego zaczęły powiększać bagna. Jeżeli wciąż będą one rosły, wkrótce cała Smocza Przełęcz zostanie opanowana przez gule, zombie i wampiry. Ach, no cóż, jest to najprawdopodobniej konsekwencja tego tajemniczego rytuału, o którym doniósł nam kupiec Jarang. No i co powinniśmy tutaj zrobić? Moglibyśmy wynająć najemników, aby pomóc kaczkom. Moglibyśmy złożyć ofiarę Humaktowi, wrogowi nieumarłych. Moglibyśmy także posłać naszych wojowników, aby pomóc kaczkom. Moglibyśmy nakłonić inne klany, aby zaprzestały najeżdżania na kaczki. Albo też moglibyśmy podziękować po prostu kaczce za to doniesienie. Zobaczmy, co mówi Rada. Przekonanie naszych sąsiadów, aby zaprzestali najeżdżać na kaczki, byłoby trudne. Nie mamy nawet gwarancji, że uwierzą w historię o Delekti. Mówi Hendrik, który jednak sugeruje, abyśmy pomogli kaczkom. Albo poprzez wysłanie najemników, złożenie ofiary Humaktowi, albo nawet posłanie naszych własnych wojowników. Możemy wysłać kilku naszych wojowników teraz, aby uniknąć dużo gorszej walki w przyszłości. Ostrzega nas Minaryt, który jest wyznawcą Humakta, a więc także nienawidzi nieumarłych. I sugeruje on opcję numer trzy. Każdy z najemników będzie chciał dziesięć krów, aby walczyć z nieumarłymi. Mówi tutaj sugerujący opcję numer jeden Ordak. Nie przetrwamy zbyt długo, jeżeli Delekti przemieni nasze pola uprawne w bagna. Mówi Janiot i także sugeruje, abyśmy pomogli kaczkom poprzez wysłanie najemników albo złożenie ofiary Humaktowi.
Mamy przynajmniej szczęście, że możemy zignorować tą sytuację bez sprawiania, że się ona pogorszy. A mówi tutaj Brenna, która sugeruje opcję numer pięć, aby podziękować czerwonemu ogonowi, ale jednak zignorować tą sprawę. Cokolwiek zdecydujecie, mówi niezdecydowany Orlew. A Rangor powtarza tutaj za Minarytem, że lepiej pomóc kaczkom teraz, aby uniknąć dużo gorszej sytuacji w przyszłości. No tylko właśnie, czy powinniśmy uwierzyć czerwonemu ogonowi? Jest on kaczką, a zwierzoludzie to nasi starożytni wrogowie. Z drugiej strony może on mieć rację, ponieważ jego doniesienia pokrywają się z doniesieniami kupca Jaranga, a także z faktem, że ostatnio część naszych ziem przemieniła się w bagno. Tak więc być może warto byłoby im pomóc. Pytanie tylko, czy faktycznie warto i jeśli tak, to w jaki sposób. No i decyzja jak zwykle należy do Was. Tak więc dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek już niedługo.